Albo uda się, albo nie uda. <laughs> Mam czworo dzieci. <laughs> Dobra, <laughs> dziękuję.
Dziękuję. Hej, tu Delfina i program Seks w małym mieście. Jesteśmy w Otwocku i będziemy rozmawiać o antykoncepcji. Jeden z naszych widzów był bardzo ciekawy, co myślą Polacy na temat antykoncepcji. I pytanie brzmi, jakie metody antykoncepcji znasz?
No, tabletki na przykład, prezerwatywy.
Krążki, spirala.
Stosunek przerywany.
Ja nie znam żadnych, mam czworo dzieci. <laughs>
Jeśli chodzi o antykoncepcję, to już wchodzimy wtedy w medycynę, czyli we wszystkie zabezpieczenia chemiczne, czyli kobiety, mężczyźni.
Myślę, że tylko te pigułki, bo nic więcej, no może te mężczyzna zakłada ten <laughs> kombinezonik na tego małego, to też jakieś tam zabezpieczenie, prawda?
Myśli pan prezerwatywa?
Prezerwatywa, tak.
Kalendarzyk, powiedzmy, taki z moich czasów.
Kalendarzyk nie proponuję, nie polecam. <laughs> Prezerwatywa, zależy kto co lubi. Pigułki, spiralka.
Kiedyś były takie dla kobiet jakieś tam to globulki, czy coś tak się nazywało.
Zbytnio to nie stosowałem żadnych takich metod, no jak do tej pory. No.
A dlaczego pan nie stosował?
No bo nie miałem potrzeby, no.
Po prostu chciał pan dzieci i już.
Ja chciałem dzieci, a mam drugą kobietę, która jest niepłodna i po co mam coś stosować?
Ja już, wie pani, jestem 10 lat wdową, nie używam seksu i mnie to nie interesuje.
Już nie pytam, jakie pani używa, tylko jakie pani zna.
Nie, już nie będę odpowiadać, dziękuję.
Dziękuję. A jak pan myśli, jakie metody antykoncepcji w Polsce są najbardziej popularne?
Zbytnio się nie interesuję, ale ja wiem, może pigułki przede wszystkim, tak? No.
Zależy w jakim przedziale wiekowym.
No to dawaj te przedziały.
No to nie wiem, wśród młodzieży no to chyba najpopularniejsze są te prezerwatywy, tak?
Prezerwatywa.
Myślę, że prezerwatywy i tabletki.
Myślę, że najczęściej to prezerwatywy, bo najłatwiej je dostać i chyba najtaniej w sumie.
A starsi, no to chyba już tabletki. Kalendarzyki jeszcze się stosuje, tak.
Ja bym się bała.
Z tego, co mnie się wydaje, to mocno preferowany jest kalendarzyk, który jest bardzo... O, i to wielokropek zostawmy.
I tyle w temacie. A gdzie się uczyłaś na temat antykoncepcji?
Znaczy, no podobno powinniśmy się uczyć na takim przedmiocie, jaki jest wychowanie do życia w rodzinie, no ale to głównie się wszyscy i tak uczą od znajomych i z internetu.
W szkole. Też.
I gdzie jeszcze?
I z życia się uczyłam.
Czyli?
Ojejku, no z praktyki. <laughs> Się trzeba było dowiedzieć.
Metodą prób i błędów.
Tak.
Z życia. <laughs> Z doświadczenia. Oj, o tym się dużo mówiło w sumie w domu, bo w szkole się o tym dużo nie wspomina tak naprawdę, bo na lekcjach religii czy innych w sumie mówi się, że to jest złe tak naprawdę, bo Kościół nie jest za antykoncepcją, tak? Dlatego nigdy Kościoła pod tym względem nie popierałem, zawsze byłem za antykoncepcją, w domu mnie tego nauczono, no bo uważam to za głupotę, dlatego że później właśnie dzieci 13-14-letnie mogą mieć swoje dzieci, no to jest to głupie po prostu.
Rodzice, na pewno mama, która nas bardzo ładnie wprowadzała w to wszystko, pod dywan nie zamiatała pewnych spraw.
W szkole. Mama mnie uświadamiała. No i chyba tyle.
A w szkole na jakich zajęciach?
Wychowanie do życia w rodzinie.
I tam jest o antykoncepcji?
Jest, oczywiście, że jest.
No później na pewno jakaś taka edukacja w przychodni. Miałam szczęście, że lekarz prowadzący był takim dość otwartym lekarzem, który po prostu mówił, proponował, tłumaczył.
Ja jestem w tym wieku, że <laughs> trudno powiedzieć, nie było edukacji. Nie było edukacji, po prostu jakoś tak, no, pocztą pantoflową, tak no.
Żegnamy się z Otwockiem. To wszystko na dziś. Do zobaczenia za tydzień. Jeśli podoba Ci się nasz program, kliknij w to serduszko i subuj nasz kanał. To nas naprawdę motywuje. A jeśli masz pomysły na pytania do kolejnych odcinków, wrzucaj je w komentarze.